No już my na plac budowy poszedłem teraz. Yy, poki ciężko widzę pracują. Ale tutaj widzę chłopaków. To jest pierwszy dzień, więc więc tutaj. Habibi, salam alejkum. Widzę chłopaków tutaj ściśle, ściśle, a? To mi się podoba, chłopaki. Dobro, dobro robotę robi ta. Dobro robotę. Mi już tutaj jestem zadowolony z tego wszystkiego, co wy tutaj robicie, chłopaki. Jakiś kosk muszę sobie załatwić. Teraz idę po kamizelkę, idę. Idę po kamizelkę, siemano. Idę, chłopaki robią. Idę po kamizelkę i po kosk. I zaraz wracam.